Siemano maneczko, z tej strony Koks osiem dwa osiem cztery cztery. Dzisiaj witamy z Peterem, przywitaj się!
Siemanko, dzisiaj wygrywamy gierkę.
Właśnie w Fortnite'a gramy, tak jak chcieliście. Więc chcieliście, macie.
Kilo.
Ja też mam kill.
Mam cały kilo. Hmm, hmm, hmm. O.
A, a ej, Piotrek, skoro jesteś taki pro, powiedz widzom, jak stać się pro.
No. No, no.
No czekaj, ja stąd wychodzę.
Co?
I zamykam cię. Ej!
Coś mówiłeś? Chodź, lecimy, chodź, lecimy tutaj.
Nie, nic nie mówiłem. Ale widzowie, wygrywamy grę. Yy, mój internet, widzicie, jest obłupana.
Aha.
Dobra, lecimy na obłupaną, widzowie!
Bo teraz najmniej osób leci właśnie na jakieś takie miejscówki starsze, bo oni lecą teraz na te najnowsze, co są.
Właśnie, bo tam są widzowie na ile... Ej, lecimy na sioło, bo jest bardzo blisko.
Nie, nie, albo dawaj na siłę.
Dobra, dobrze, że byłem pod nim.
Łe, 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 łe. O, tutaj jest bot do kupienia.
Dobrze. Widzowie, jest plus, nikt tu nie leci.
No, chyba ktoś na razie tutaj nie leci, bo zawsze tak myślisz, a potem nie wiesz.
O, leci!
No mówię, ty, bo ja mam karabin, mogę go zabić. Gdzie on jest? On jest na górze? A jest, jest.
Mam tego S M G-ka, tego... Tego...
Przejmuj, przejmuj.
No czekaj, ja się leczę. Wynająłem nam ratownika, który będzie nas leczył.
No i sobie.
O, leczy! Dziękuję! Ej, bo ja mam zero matsów. A ty ile masz?
Właśnie nie. Zero.
Ja zbieram sobie jakieś takie... Dobra, farmimy tu matsy, rozwalamy całą farmę, widzowie! Ej, Piotrek, wiesz, że dopiero odcinek się rozpoczął, a my już dwie minuty w grze jesteśmy?
To było dobre.
szesnaście tysięcy expa, widzowie! O kurde, ja bym potrzebował jakiejś broni, bo mam zero totalnie.
Ja biorę to.
Nowa broń! To jest ta ze starego, zobacz, to jest ta!
Nie, gadaj. Masz to skąd?
Weź daj mi to zobaczyć.
Ale nie zabieraj. To jest ta, która taki ma celownik, ale oddaj, oddaj.
Zabiorę. O. Czekaj, tylko zbadam to. Okej, dobra, to jest takie dobre.
No właśnie, dobrze, że... Dobrze, że ja to wziąłem, co nie? Bo bez tego się nie da grać kompletnie według mnie.
No.
Bo to jest taka moc...
Chciałbym
Nie, nie, oni se jaja robią. Drugie mi dali.
Da, daj mi.
Zaczekaj, mam plan, ja tu otworzę wszystkie te, wszystkie skrzynki, okej?
Ok.
Otwieram. Jest tu, jest tu! Szturmowy
Idę, idę, idę.
M K Alfa, zoba!
Jest.
Oni se jaja robią? Je, chyba chcą nam polepszyć grę, widać.
No.
Dobra, biorę se poteczki, widzowie.
Moi widzowie.
To są jaja! O, widzowie, to są jaja! Kolejny ten sam! Petrek, co ty zrobiłeś?
Nie. Nic.
Zobaczy, y, przejdźmy na ten punkt. Dobra, farmimy matsy teraz, dopóki strefa nam nie dojdzie.
Ja. Nie. Fajnie by było, jakbyśmy dodali synoptyka.
Dobra.
Znaczy, żeby nam dało synoptyka.
Ja tu niszczę dla matsów.
Ja też. Alixy tutaj na serii nikogo nie ma, widzowie. Nie, to jest jakiś żart. Znowu mam to.
Ja raz miałem tak w grze, że same te mi ze skrzynek leciało. No jeden pistolet y, rzadki.
Patrz, co się dzieje tak.
No jeden legendarny pistolet taktyczny mi dropnął. Ej, zawalamy cen. Z, wiesz, jaki ja mam plan? Patrz, niszczymy wszystkie ściany i zawalamy te budynki.
No.
Ej, bo ja już za chwilę mam pełno maców tych drewnianych.
Ja też właśnie.
Maciś, a po co ty włączyłeś telewizor, jak ty grasz?
A, zapomniałem. Zapomniałem. Niszczymy, Piotrek, ten cały budynek.
Okej.
Ej, czemu to jest metalowe, a pokazuje, że...
W religii dostałeś sześć na sześć, bardzo dobre.
Ale co?
Ocenę zachowania z religii.
Ej, jaką ty dostałeś ocenę z zachowania, z religii?
Na pewno też bardzo dobrą.
O, piętnasty poziom.
Ej, już, ja mam dopiero dziesiąty.
Nie no, ja nie kłamę, sam... Ty, full matsików! Ale ja, ja muszę niszczyć kamienie.
Mam plan. Ej, ja mam taki dobry plan, żeby
Co jest? Ile te kamienie dają? sto maców za zniszczenie.
Ro-
Dawaj, jak pod koniec będzie z sześć osób, to robimy taką yy,
Takiego Big Braina?
tych matsów.
Co robimy?
Robimy taką jakby bazę dużą z matsów, które mamy.
Milion I Q, Piotrek.
No, ja mam zawsze milion I Q. No może nie zawsze, ale mam.
Jesteście słodziaki normalnie.
Dobra, teraz muszę pełny metal i będę miał full matsów i będę mógł się z tobą chronić. Ej, Piotrek!
No.
Która odpowiedź jest poprawna? Czy Kacper jest... For... Czy Kacper jest noobem w Fortnite?
Ty mój nubeczku, ty.
Poproszę, poproszę odpowiedzi.
Tak? Nie? Potwierdzam to z całego serca.
Ja mówię, że nie.
No bo to akurat prawda, jakbym był fatalny, to już od tego pierwszego sezonu byłem taki dobry, że zabijałem pięć osób w połowie gry.
Może nie jesteś mistrz, ale nie jesteś też słaby, jest okej.
Pio- Wiem, ja jestem połowę mistrzem, prawda, Piotrek?
No, Jezus, to się wszystko zapala. Ja zrobię prawdziwy pożar. Fortnite.
Nie no i zapomniałem, że mam tego sprintera. Ej, spalać ten cały dom? Spalam ten cały dom! Mama, spalam cały dom.
Tylko nie naszą chatę, dobra?
A! Pomocy! Bymu... Piotrek, ty jesteś w domu?
Nie!
Ej, zobacz, jak to się pięknie pali! Zobacz, jak to się pięknie pali! Ej, nie gadaj, że to cały dom spali. Ty! Zapomnieliśmy o strefie.
Strefa, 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 strefa.
No wiem właśnie. Zapomniałem o niej. Szybko! Dobrze, że mam szybującego sprintera.
Ja właśnie go nie mam na niestety. Ucieczka, ucieczka, ucieczka.
Patrz, mam szybującego sprintera. I nie dosta- jak będę biegać, to nie dostanę damage'u od fall damage'a. Zaraz, co ja powiedziałem? Chyba powiedziałem coś na odwrót.
No. No to nie.
Aha! Aha! czterysta metrów!
Dawaj, tutaj gdzieś będą auta.
Dzida! O, tu ktoś był, widać. Ej, ile masz matsów?
Ej, czekaj, dawaj to kop, dawaj to kop.
Ja wszystkich mam y, osiemset, jak dziewięćset.
Ma! Matko Święta, skąd? A, tam strzelałeś. A masz!
Dobrze, Bambik, to jest Bambik, to jest Bambik, tańcz mu, tańcz mu, tańcz mu.
Muszę się uleczyć, zaczekaj. A nie, najpierw potki te. A masz metal? Masz max metala?
Co? E, nie, mam max e, dwóch. Ja mam teraz e, tysiąc szansów.
Co? Ja mam tysiąc sto ileś. A, to jest bot, tu jest bot. Bo cię, co mogę od ciebie kupić?
O, mam tą rybę fajną, mam tą tą taką rybę.
Ty, mogę sobie kupić y, klucz albo D M R z celownikiem tym. Kupuję.
To dawaj D M R-a, dawaj tego D M R-a.
No ja właśnie kupiłem. Bo przez niego widać graczy. No, co to jest ta misja ukończona?
Albo na typa.
Ej, Piotrek, pamiętasz tego trika? Pamiętasz tego trika? Że możesz osiągać maksymalne prędkości w Fortnite?
No. No.
Mm, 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 Ej, dobrze, fajnie, że mogę zabijać bambiczków, co nie?
No.
Ja będę mu tańczyć greedy.
A ja będę mu tańczyć. Ani, ani.
Gepo, asi gepo, wani gepo. A! Jesteśmy w strefce, jesteśmy w strefce. Dobra, lećmy lepiej, Piotrek, lepiej lećmy dalej, bo będzie pewnie daleko następna.
No.
Oj!
On wiesz, może być tutaj. Może cię...
Mm. Pa jak lecę, pa jak lecę, jak strzała!
Ej, typa, mam typa, mam typa, mam typa, mam typa, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wracaj tutaj do mnie, wracaj. To ja sobie chyba dam radę, więc już podsłucham. A właśnie widzowie, jak chcecie z nami grać, to, to jest, dobra, mam dwóch, nie. Daj sobie radę, nie dam rady, rady, Jezu. Dawaj do nich strzelaj, dawaj, dawaj, tego pokonasz. Nie! Dawaj, ty pokonasz ich. Dawaj.
Nie!
Dawaj, dawaj tą, dawaj tą, dawaj tą nową bronią ta co jest, ta, tak, ta.
O, o!
Pokonasz ich. Dawaj, zrobisz to.
Nie. Dobra, musisz iść na prawda. Dobra.
Nie ma szans, jak on miał egzotycznego dewastatora!
Ej, ale nie ma takiego czegoś.
Jest takie coś! Ej, skoro nie ma tego w grze, to jak typek ma dewastatora egzotycznego?
Mitycznego.
Nie, to nie był mityczny. Dobra, kończymy, widzowie.
Nie wiem, które, dawaj.